Restauracja Zacisze, też ją pamiętam.
Jak Ci się podobała ta prezentacja?
Dobrze, elegancko, na poziomie.
Kowary są dla mnie bardzo ważnym miejscem.
Będzie się działo, będzie super dużo dobrej muzyki.
Zapraszamy do sali klubowej Miejskiego Ośrodka Kultury na Fajfę.
Dzięki Ziomkowi, który prowadzi Zonę Kowary na Facebooku, udało nam się zrobić wystawę plenerową. Jest tutaj 50 zdjęć z Kowar z różnych okresów powojennych, lata 50., 60., 70.
Jak to było z pochodami?
No, kiedyś było świetnie. Najpierw się maszerowało bardzo uroczyście. Byliśmy witani z trybun <laughs> przez władze miasta, a później po pochodzie były spotkania towarzyskie w plenerze albo gdzieś tam w restauracji.
Gdzie się szło na te spotkania najczęściej?
Najczęściej jak pracowałam w Bójce, to szliśmy, zdarzało się pod lipki. Aż się nie chce wierzyć, bo później te lipki raczej nie straciły opinię.
Kino Orzeł. Bywałam w tym kinie. Restauracja Zacisze, też ją pamiętam.
Pamięta Pani jakiś konkretny film, który w kinie Orzeł Pani oglądała?
Z Bruce Lee. Wejście Smoka, to tak na pewno.
Mhm.
I Ojciec Chrzestny?
A co było fajnego w pochodach pierwszomajowych?
Ta radość, ta kolorowość, taka... Pikniki później, zabawy różne. Fajnie było.
Mhm. I co się robiło po takim pochodzie? Gdzie się szło?
Na piknik, ogniska, festyny. Zawsze się przebieraliśmy. Ja pamiętam, za ducha byłam przebrana w czasach szkolnych.
Za ducha była Pani przebrana na pochodzie pierwszomajowym?
Za ducha byłam. No tak.
Wystawa wzbudza wiele emocji. Wojtek tutaj z Kuriera Kowarskiego naszego pytał ludzi o wspomnienia. Tych wspomnień jest dużo, dużo ciekawych historii się przypomina.
Nauczycielka, która uczyła fizyki, przynajmniej w liceum ogólnokształcącym w Kowarach.
Aha. Jakie to były lata?
64, 68.
W przedszkolu pracowałam, to budynek poznaję jeszcze stary. O, właśnie tutaj, jak ja przyszłam do pracy, to już tego nie było. Bo to jeszcze dzieci charakterystycznie były w jednakowych fartuszkach, prawda, w kropeczki.
Aha.
Ale poznałam po oknach.
Bo wymienione są, a to okropne były te okna podwójne. Jak myłyśmy to śrubokręty, młotki, żeby to otworzyć, w środku kosę, żeby nie wiało, takie o.
Tak.
Ale budynek poznaję, tak.
No to schronisko na Przełęczy Kowarskiej.
Ta 1 maja to jeszcze była taka główna ulica, przejazd był, wszystko.
No wiadomo.
Jeszcze był tu bruk, a tam wyżej asfalt. Jak jeszcze ja mieszkałam, to jeszcze, bo mieszkam przy głównej ulicy, to dudniło, jak przejeżdżały te samochody tam
No do kopalni, no.
do kopalni, tak, tak.
Przez mostek biegaliśmy do tego sklepu.
Tamte czasy to były super. Pięknie było. Były zadbane, było przynajmniej ludzi było pełno, tłum młodzieży, był dom kultury, można młodzież, można miała gdzie się iść pobawić, a w tej chwili to wszystko puste, wszystko.
Czyli dzisiaj jest gorzej niż kiedyś.
Oczywiście, mimo że może, no może się niektórym lepiej żyje, ale za komuny było. Młodzież była inna, jakiś bardziej jakaś taka była dostępna, a w tej chwili opryskliwa, siedzą tylko piwa piją, nic. Nie ma nic dla młodzieży.
Nie wiem, czy pan po Kowarach chodzi, ale ja chodzę często.
Chodzę.
To dzisiaj szczególnie taki dzień jest, ale jak się generalnie idzie, godzina trzecia, czwarta po południu, wymarłe miasto, wymarłe miasto.
To już pusto. Nie zmieniłabym na inne te, ale mówię, ale zmieniły się Kowary na gorsze, na gorsze.
Aha. Ale czy jest mimo wszystko coś, co się pani podoba w Kowarach?
Tak jest, tak jest.
Ale co?
No ja się tu wychowałam, tu mam no miłe wspomnienia, jak idę z tamtych lat.
Kino Orzeł pamiętamy bardzo dobrze.
Tak, naprzeciwko prezydium.
I co pamiętamy? Jak dużo ludzi było w Kowarach.
Teraz jest zdecydowanie mniej.
Tak.
Puste, puste miasto, jak się idzie.
Mhm. No to jak jest? Kiedyś było lepiej, czy dzisiaj jest?
Lepiej.
Kiedyś było lepiej.
Lepiej.
Tak.
Aha.
Nie trzeba było wyjeżdżać za granicę, bo była praca w Kowarach.
Aha. Ale co konkretnie było? Aha, czyli praca przede wszystkim.
I to praca i można było żyć.
Było dużo więcej miejsc pracy, przecież dużo zakładów zostało zlikwidowane i dużo ludzi wyjechało za granicę w związku z tym.
No fajnie, fajnie poglądać, powspominać sobie i poczuć, że jesteśmy jakąś społecznością tu na tym terenie już od lat 80 prawie.
W trawie obok leżało kilka pustych butelek po wódce i słoik po musztardzie. To ślady po leśnych ludziach. Wąskim wąwozem powoli wspinaliśmy się ku górze. Za rozwidleniem kilku dróg doszliśmy do miejsca pełnego fragmentów poskręcanej aluminiowej blachy.
1 maja mieliśmy przyjemność zaprezentować Państwu spektakl multimedialny, do którego podstawą były teksty pisane przez Ziomka, który czasami on publikuje w naszej Gazecie Kowarskiej. Muzykę stworzył Jarosław Strzyżowski, elektroniczny ambient, i obejrzeć zdjęcia z dawnych Kowar.
Jak ci się podobała ta prezentacja?
Dobrze, elegancko na poziomie.
A jak pamiętasz takie Kowary, jak one kiedyś wyglądały?
Pamiętałem 70. lata, drugie lata.
A co najbardziej pamiętasz z Kowar starych, dawnych?
No miasto normalne. Bloki, nie bloki, te dzielnice różne te. Ludzi pełno chodziło, popatrzyło.
A czegoś ci brakuje? Czegoś ci żal, że już nie ma?
No nie ma, nie ma żalu. Wszystko drogie teraz różne, jak cholera idzie i co zrobić. Pieniędzy nie ma, fabryka, bo jeszcze przerabiają fabryki, cholera.
A kiedyś było lepiej, czy teraz jest lepiej?
No, a przedtem było lepiej.
Poza tym w przestrzeni były fizyczne zdjęcia rozwieszone na sznurkach. Można było sobie je oglądać, a ci, którzy zostali do końca, mogli sobie je zabrać do domu i z 50 zdjęć zostały nam tylko 2 zdjęcia, także zdjęcia powędrowały do kowarskich domów. 3 maja mieliśmy zagrać z orkiestrą na Zalewie. Klaun Jejku miał prowadzić animację, niestety były burze i imprezę tę przełożyliśmy na inny termin. Wiemy już, że zagramy 7 czerwca, także zapraszamy 7 czerwca. Nie nad Zalewem, ale na Kowarskiej Muszli Koncertowej. Zapraszamy serdecznie.
Myślę, że wielu z Państwa nie muszę przedstawiać, ale tak gwoli ścisłości pani Joanna jest historykiem, jest pisarką, jest dziennikarką. Dzisiaj odbyło się spotkanie z Joanną Lamparską na zaproszenie Miejskiej Biblioteki Publicznej. Pani Joanna, bardzo znana dziennikarka, autorka książek historycznych, taka propagatorka tutaj historii z Dolnego Śląska, ale nie tylko, bo i również historii naszej polskiej.
Te dwa samochody się zatrzymały, one tam dość długo stało. W samochodzie, jak na filmie fabularnym po prostu, jak na jakimś Indianie Jonesie. Był jeden stary, stary, siwy pan, bardzo elegancki i kilku młodych karków, którzy z łopatami coś kopali.
Przyjechała do nas, do biblioteki. Spotkanie trwało półtorej godziny. Wysłuchaliśmy wspaniałych opowieści o Dolnym Śląsku, ale również o takich tajemnicach, zagadkach, skarbach, które gdzieś tam są ukryte.
Jakie miejsce na mapie Dolnego Śląska zajmują Kowary, na pani prywatnej mapie?
Kowary są dla mnie bardzo ważnym miejscem, bo zawsze przejeżdżam przez nie do Doliny Pałaców i Ogrodów. Ja bardzo często odwiedzam Bukowiec. Natomiast ja mam w Kowarach bardzo dużo rzeczy do nadrobienia jeszcze. Przede wszystkim Muzeum Sentymentów. Nigdy tu nie byłam na ciachu, ale znam tutejszych wynalazców, znam sztolnie uranowe, no i oczywiście miniatury, ale jest tu również Muzeum Miniatur, z tego co słyszę, militarnych, wojskowych, więc też jeszcze muszę to zobaczyć i to jest mega sprawa, że Coraz więcej mamy takich miejsc, bo za takimi miejscami stoją zawsze bardzo ciekawi, szaleni pasjonaci, których musimy hołubić, kochać, całować i przytulać. Ile wart może być ten talerzyk?
40-60 tysięcy euro.
Ten akurat 102, sam talerzyk 120 w tym wypadku. Ale to pan ma rację, tak, to są takie ceny. Ile ta waza, nie mam pojęcia.
Łabędziowy wzór.
To jest akurat chyba talerzyk z Muzeum Narodowego.
Królewski. No, łabędziowy.
Bardzo dużo się pisze ostatnio o tym, jak Dolny Śląsk traktowany jest przez, w cudzysłowie, Warszawę. Pani zajmuje się również historią sztuki, skarbami. Jak zmusić Warszawę, żeby oddała Dolnemu Śląskowi dzieła, które zostały wywiezione po wojnie?
Ja myślę, że nie trzeba nikogo zmuszać, trzeba po prostu stworzyć takie warunki i mieć muzea na takim poziomie, żebyśmy po prostu weszli i sobie wzięli. Myślę, że to są wiele bardziej skomplikowane sprawy niż po prostu zabranie i przywrócenie. Są to sprawy przede wszystkim instytucjonalne, ale też ludzkie, no bo nie znam muzealnika, który wypuści ze swoich rąk coś pięknego, a te rzeczy z Dolnego Śląska są rzeczywiście wyjątkowo piękne, ale warto pamiętać, że akurat z niemieckich przedwojennych muzeów sporo rzeczy na Dolny Śląsk wraca w ostatnich latach, chociażby przepiękne, ja uwielbiam ten obraz Opłakiwanie Chrystusa, Beweilung Christi Cranacha, który został odnaleziony w Szwecji. Mamy go już w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. Wrócił również święty Iwo, wrócił również Apollo i Dafne Blemerta. Także nie jest aż tak źle, chociaż mogłoby być lepiej. To się tłumaczy Cześć Historia, zobaczcie. Zapraszam HI History, mamy tu i wywiady, i mamy cały cykl o pałacach. Nazywam się Joanna Lamparska, piszę książki o tajemnicach historii, robię również o nich programy i kilka tygodni temu utworzyłam razem z moją dzielną ekipą nowy kanał, nazywa się Hi History, po angielsku trzeba to czytać, pisze się Hi History i tam na razie dwa cykle, Dolnośląskie Tajemnice Ekstra i z nimi przyjedziemy z pewnością do Kowar i drugi to już serial o zamkach i pałacach, Kupmy sobie zamek, czyli wizyty u właścicieli. Ostatnio byliśmy w przepięknych Ciechanowicach, które od Kowar są zaledwie kilka kroków.
Mała stacja, kiepski bar, a oni przytuleni jakoś niezwykle tak.
Jakby się miał utlenić nagle świat.
Cześć, z tej strony Gorayska Band, Damian, Ewelina, Grzesiu, ja Krzysztof, perkusista, jeszcze Łukasz, nie ma Łukasza, ale będzie, jest z nami mentalnie, także niedługo przyjdzie do nas na próbę. Słuchajcie, 16 maja o godzinie 18:30 gramy dla was super koncert, polski top wszechczasów, same polskie super hity w naszych aranżacjach, w naszym wykonaniu, także zapraszamy was bardzo serdecznie na ten koncert, przybywajcie licznie. Będzie się działo, będzie super dużo dobrej muzyki, także zapraszam was bardzo serdecznie, wszyscy was zapraszamy, przybywajcie licznie. Link do biletów będzie w komentarzu, tak samo jak i plakaty już są rozwieszone na całych Kowarach, także w Jeleniej Górze też będą, także zapraszamy 16 maja o godzinie 18:30 do Moku na dużą scenę.
Na koncertach krzyczysz więcej czadu i czytając w wannie tracisz zło. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok.
Z przyczyn od nas niezależnych 26 kwietnia nie zagraliśmy fajfy, ale już w najbliższą sobotę, 10 maja, zapraszamy do sali klubowej Miejskiego Ośrodka Kultury na fajfę. Gramy od godziny 17.